Zapraszam Was dzisiaj na rowerową wycieczkę po Krakowie, bo wcale nie trzeba daleko jechać, aby wybrać się na jakąś fajną wycieczkę rowerową. Po Krakowie również da się rowerem jeździć, mamy wiele fajnych ścieżek, a przede wszystkim wiele fajnych miejscówek, które warto odwiedzić właśnie rowerem, bo jest szybciej, wygodniej, sympatyczniej, no i ogólnie to jest najwspanialszy środek transportu po tym mieście.
Co robi moja siostra przed pójściem na rower? Przyciera se szmatką i mineralką. Yy, pokaż tą szmatkę, z którą ze sobą wozisz. O, taką szmatkę ze sobą wozi. Proszę bardzo. Zawsze, żeby móc sobie przetrzeć rower w każdej chwili.
No tak, przed jazdą i po jeździe. Jakby padał deszcz, to wtedy go przecieramy i tak właśnie to wygląda.
Ona chyba nie jest moją siostrą. Miętusek gotowy, Natka gotowa, a Berzyk jeszcze się tam grzebie.
Wycieczkę rozpoczynamy w okolicach Ronda Matecznego. Naszym planem jest zrobienie pętelki, bo pętelki są fajne, jak już dobrze wiecie z poprzednich vlogów. Kierujemy się na most Piłsudskiego, przejeżdżamy ten most, a następnie zjeżdżamy na bulwar Kurlandzki. Swoją drogą nie miałam zielonego pojęcia, że on się tak nazywa, a jestem rodowitym Krakusem.
A, kocham kostkę brukową. Dawaj, Ziutka, ciśniemy!
Ja byłam tutaj.
Byłaś na barce?
Co?
Byłaś na barce?
Nie tu, tylko tam.
No ja tu byłam kiedyś na weselu. Darii i Szymona pozdrawiamy serdecznie. Co, Natka? Nasze ulubione, nie?
Mhm.
Nasze ulubione picie.
Osi.
Jakby ktoś z firmy Oshee to oglądał, to cześć, jestem Aga. Bardzo lubię wasze napoje. <laughs> Batoniki niektóre też są spoko. A to jest Natalka.
Po koniecznym pit stopie na nawodnienie, bo tego dnia było dość duszno, ruszyłyśmy dalej tym samym bulwarem w kierunku mostu Kotlarskiego, za mostem Kotlarskim cały czas jadąc zgodnie ze ścieżką rowerową. Te tereny są niezwykle ładne, fajnie zagospodarowane, nawet moja siostra dziwiła się, że mamy coś takiego w Krakowie, ale mi osobiście to miejsce kojarzy się z bólem istnienia, jaki przeżywałam w trakcie półmaratonu poprzedniej jesieni.
Ogólnie tam należało zejść z roweru <laughs> przez ten mostek, a ale strata pieskaczy tam przejeżdża. Każdy tam przejeżdża, nie wmówicie mi, że nie.
Tego dnia nie było dużo ludzi, bowiem kręciłyśmy vloga jakoś w środku tygodnia, w środku dnia. Natomiast zazwyczaj dokładnie od tego momentu, zbliżając się już do Alei Pokoju, powoli, powoli tłumy ludzi zostają za nami w tyle w centrum.
A, walcz się, walcz dalej. Yeah! Brawa za walkę.
Uderzyłem.
Pedał cię zabił. Dobra, mamy drugiego.
Weź tą wodę, lepsze osi. To jest takie dobre. Ten smak.
Po pokonaniu niewielkiej przeszkody, jaką są schody, oraz po nawodnieniu się, ruszyłyśmy dalej ścieżką rowerową wzdłuż ulicy Niepołomskiej. I to zdecydowanie jest mój ulubiony fragment tej traski, ponieważ zdecydowanie jest tutaj mniej ludzi, wygodniej jedzie się asfaltem, można sobie pocisnąć aż do mostu Wandy, gdzie skręcamy w ulicę Klasztorną, którą dojeżdżamy do Łąk Nowohuckich.
Na liczniku czternaście kilometrów. Przyjemne te Łąki Nowohuckie. Nie wiem, czemu rzadko tu bywam. Może dlatego, że mieszkam po drugiej stronie Krakowa. Ale z drugiej strony trzynaście kilometrów wcale nie jest duży kilometraż. Muszę, muszę częściej tutaj wpadać. Bez kitu. Roboty. Ui, ui, ui. A, bo tutaj pomosty rozbierają. My nie bez powodu jesteśmy na Łąkach Nowohuckich, bowiem jedziemy na jedne z najlepszych, podobno, lodów w Krakowie do Lodowej Huty. Ja mam jeden problem, bowiem przez moje zatoki zapalenie mi się nasiliło i straciłam węch. <laughs> Więc nie będę wiedzieć, jak smakują te lody rzeczywiście, ale mam tutaj dwie do pomocy towarzyszki, które powiedzą Wam, czy warto wybrać się do Lodowej Huty na lody.
Ale zanim pit stop na deser i obiad, a tak właściwie to obiad i deser, to zrobiłyśmy sobie przystanek przy tężni solankowej w Nowej Hucie, która naprawdę robi wrażenie. Prawdopodobnie zastanawiacie się teraz, co to za dziwne pikanie i co te panie tam w tle robią. Otóż nie mam zielonego pojęcia, ale chodziły sobie w taki różny sposób w rytm tego pikania i ewidentnie wyglądało, że bawią się świetnie.
Mm, słone, no.
I tu ostrzegam, nie róbcie tego co ja, bo jak widać po tych artykułach nie do końca było to rozsądne. Ale jakby co, minęło już kilka tygodni od nakręcenia tego vloga i żyję.
Fajne to.
Po krótkiej inhalacji udałyśmy się na obiad, którego w sumie nie planowałyśmy, ale po dojechaniu do placu centralnego przypomniałam sobie, że jest tutaj bar mleczny, który jest podobno smaczny i mega tani. A kolejka, którą zastałyśmy, sugerowała, że te opinie raczej nie są farmazonem.
Pierogów z mięsem nie ma.
Ruskie i z mięsem za momencik będę grzała.
Mhm.
To całe, już tutaj trochę zeżarte. trzydzieści dwa dziewięćdziesiąt. Ja niestety nie czułam za bardzo smaków, ponieważ nie czuję dzisiaj smaków, więc tutaj są moje towarzyszki, które powiedzą, jak smakowało.
Ja.
Ja powiem.
Pierogi ruskie.
Mocno średnie.
trzy na dziesięć.
trzy na dziesięć, okej.
trzy na dziesięć.
Pierogi z mięsem. Dużo było
Eee,
Pięć na dziesięć.
mięsa.
szósteczkę bym dała.
Smaku nie czułam, ale dużo było mięsa.
Pięć.
Ten farsz był taki ten.
Dobra, pięć i pół.
Pięć i pół.
Pięć i pół na dziesięć.
Dobra. I kotlecik z jakiej? Fileta z kurczaka?
Schab. To był schab.
To był schab? A, to był schab.
Cztery.
<laughs>
Cztery.
Schab, kapusta, młode ziemniaki.
cztery na dziesięć.
cztery na dziesięć.
Za dwadzieścia dwa złote czuć to.
Całość trzydzieści dwa dziewięćdziesiąt. Myślę, że stosunek ceny do jakości optymalny. Po obiedzie pora na deser, czyli przed nami lodowa huta i lody, które według wielu uznawane są za naprawdę bardzo dobre.
Nie wiem.
Natka, jak tam? Dobra, smakuje ci?
Ja...
Czuć to ciasto? Czujesz to ciasto kad-, kadaifi? Nie?
Jest.
Czerwony rożek, fajny, znaczy czarny, fajny. Czyli co, wafelek jest git?
Oreo.
Wafelek Oreo?
Mhm.
No ja nie mam smaku, więc ja tam też. Ale mogę spróbować chrupnięcia.
Po napełnieniu brzucholców i zabiciu głodu udałyśmy się w drogę powrotną do domu. Ale oczywiście lubimy pętelki, więc zamiast wracać tą samą trasą, postanowiłyśmy wrócić przez miasto. I tak oto z ronda Kocmyrzowskiego wylądowałyśmy na rondzie Czyżyńskim, a tam wygodnie za ścieżką rowerową finalnie wylądowałyśmy na rondzie Mogilskim. Po drodze mijając oczywiście roboty, bo w Krakowie, jak to w Krakowie, zawsze gdzieś coś musi być rozkopane. W trakcie jazdy nagle okazało się, że moje zatoki magicznie odblokowały mi węch, dlatego postanowiłam wykorzystać tę okazję i wstąpić do Kaffe Bageri, mojej najwspanialszej, ukochanej kawiarni z najwspanialszymi wypiekami i spróbować ich letniej bułeczki z dżemem morelowym. I cóż mogę powiedzieć, no była ona wybitna. Naszą wycieczkę kończymy przejazdem przez Kazimierz w kierunku Podgórza. I to by było na tyle. Jeżeli chcecie więcej takich krótkich, lokalnych vlogów, to dajcie znać w komentarzach.